Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Michael. Powiem wam szczerze mówiąc, że postanowiłem, że nagram dla was taki trochę poradnik, takie trochę pogadanki. Ze mną jest oczywiście Quandy, ale niestety on nagrywa do siebie oczywiście poradnik do Kalisty, do którego was zapraszam. My dzisiaj sobie zagramy, moi drodzy, Eliskę z Conquerorem. Dlaczego? Ponieważ postanowiłem, że wybiorę, że tak powiem, jakiegoś pika, którego będę spróbował być w stanie budować pod Conquerora, a z racji tego zauważyłem, że na przykład Tarzaned i inni użytkownicy spróbowali wielu postaci pod Conquerora, to może wyjaśnimy na wstępie, na czym będę skupiał swoją uwagę. Oczywiście, Eliska, jak wiecie, w sumie na instancie ona posiada zawsze fajny damage burstujący. I polega to na tym, że zawsze mamy to swoje combo E, W, Q i po prostu R-ką doskakujemy do rywala znowu za pomocą Q. Wydaje się, że Eliska jest takim typowym one-shoterem, ale z racji tego, że praktycznie na high elo, czyli diamenty, na przykład mastery, a nawet i challengery, starają się takowymi postaciami grać teraz pod Conquerora, czyli próbować kogoś burstować, ciągle obijać i tak dalej. Postanowiliśmy, w sensie ja postanowiłem, że złożę tą Eliskę po prostu pod typowego fightera, ponieważ nie mam pojęcia, jak to będzie działało w moich oczywiście rękach i na elo, na którym gramy, bo wiem, że na profesjonalnych ligach i tym podobnych w większości ludzi składa po prostu Conquerora i zobaczymy, jak to wszystko działa. Oczywiście maksować postać będziemy tak samo, ale wydaje mi się, że po prostu będziemy bardziej skupiali swoją uwagę na fightowaniu się, na próbowaniu obijania przeciwnika niż totalnym one-shotowaniu. Teoretycznie ciężko mi stwierdzić, z czego tak naprawdę Eliska może się utrzymywać w fightach, ale wydaje mi się, że po prostu jej W po prostu atak speedy i pająki tego Conquerora będą nabijały i wydaje mi się, że to może być całkiem fajne, jeśli chodzi o takie kontry na przykład Olafów, jakichś Trundlów i tym podobnych. Swoją drogą wleciał poradnik do Trundla, także zapraszam. I wydaje mi się, że to typowo może kontrować jakieś tanki, ponieważ no wiadomo, tanków nie zone-shotujemy, więc takie burstowanie go z Electrocutem może być trochę słabe. Natomiast tak jak mam być szczery, wydaje się, że ta Eliska na razie całkiem wygląda ok. Znaczy to jest dżungla, nie oszukujmy się, w dżungli to akurat niektóre kampy mają właśnie ujemne armory, czy w ogóle nie posiadają nawet resistów, jak widzicie te wilki w ogóle zero resista posiadają, czy armorów. To wiecie, po prostu na samym początku spróbujemy się wyskalować. No jeśli chodzi o taki pierwszy gang, czy pierwszą jakąś pomoc, to w zasadzie spróbujemy pomóc temu... Spróbujemy pomóc swoim tym kompanom. Czy chciałbym mega zgankować tą Lux, ale jestem pewny, że do niej zaraz przyjdzie Lee Sin. Dobra, spróbujmy.
Jak widzicie, to w sumie na początku aż 5 staków Conquerora mi się nastakowało podczas tego fighta. Jeżeli mam być szczery, no całkiem okej ten damage wygląda, nie mówię, że nie, ten triumf jest mega użyteczny, jak mam być szczery, ponieważ dzięki triumfowi jesteśmy w stanie jeszcze bardziej dive'ować, jak dostajemy asystę, to dzięki temu w zasadzie zyskujemy stracone punkty zdrowia i dzięki temu byśmy byli w stanie robić totalnie więcej. Ej, wydaje mi się, że całkiem ciekawa jest ta Eliska. I to tak no joke, oczywiście mówię, że całkiem ciekawie by to wyglądało, ponieważ nawet jak klikamy autoataki w przeciwnika, to i tak nam się Conqueror tak fajnie respi, więc ej, fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. Na samym początku oczywiście, wiecie, to jest dopiero czwarta minuta, już mówię fajnie, fajnie, spokojnie. Będziemy, guys, rushowali nie niebieski item, jak my to robimy zawsze, czyli nie będziemy składali po prostu niebieskiego przedmiotu z niebieską kulką, tylko postanowimy, że złożymy zupełnie inaczej, tak typowo challengerowo, że tak powiem, Eliskę, czyli po prostu będziemy składali czerwony przedmiot z, no oczywiście niebieską kropką, czyli po prostu przedmiot AP wraz z efektem podpalenia. Jak ten działa efekt podpalenia, już tłumaczę. W momencie smajtowania jakiegokolwiek przeciwnika, w tym momencie jak smajtujemy rywala i zaatakujemy go, w tym momencie zyskujemy tak naprawdę efekt podpalenia na przeciwniku, który dostarcza nam dodatkowe damage. Spróbujmy może tutaj zone-shotować albo spróbować. Szczerze mówiąc, jak mam być szczery, to za wiele, że mnie stracił przy tym fajcie, a jednocześnie obijemy Ezreala. A całkiem okej wygląda ten damage, co prawda minus jest jeden, że na Triumfie, oh shit. Serio? Na Triumfie akurat minus jest taki, że one-shotować nikogo nie mogę, chociaż zresztą zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wydaje mi się, że taka Eliska o wiele lepsze ma smoki, ponieważ te smoki będą bazowały na tym, że my będziemy się lifestealować. I wydaje mi się, że zamiast... A nie, buta zawsze złożymy, bo to jest podstawa. Wydaje mi się, że tutaj w tym momencie Eliską nie będziemy składali dosłownie full AP, jak ja to robię na samym początku, czyli buta i składamy od razu ten przedmiot, tylko my sobie złożymy na początku lifesteala, czyli będziemy polegali oczywiście na tym itemie, który daje nam 10% lifesteala więcej i następnie przejdziemy do w zasadzie AP. I wydaje się to całkiem słuszne, ponieważ jeżeli gramy taką typową Eliską pod fajcenie się i obijanie, wydaje mi się, że nawet na czwartym levelu bezproblemowo powinniśmy to zrobić. Oczywiście mogę się mylić, ale wydaje mi się, że samą Eliską nawet bez tego buildu jesteśmy w stanie to zrobić z łatwością. Bo jak widzicie, w sumie my się o wiele bardziej lifestealujemy. Jak widzicie, te HP nam bardzo szybko przywraca, z racji tego, że nasze dwa pająki żyją, a poza tym nasz bottom tutaj zszedł i nam po części pomaga. Także my sobie smajtujmy, żeby nie być bardzo mocno stratni w HP. Spróbujmy tu zgankować na szybko, bo byłem pewny, że właśnie ta Luxana właśnie zwarduje. Także widzicie, mamy kolejną asystę i zarazem triumf otrzymaliśmy.
Znaczy, powiem wam jedną rzecz, ten triumf nie za wiele będzie nas leczył z racji tego, że my mamy strasznie mało HP bazowo na Elisce. No ale wiecie, zawsze, zawsze to tam jakieś statystyki. Jeśli chodzi o takie ciągłe fighty albo próbowanie fajcenia się z kimś dłużej, no to wydaje mi się, że nie na tym elo. To bo po prostu na takich właśnie goldach, platynach generalnie albo się ktoś one-shotuje, albo nie. Natomiast do takiego ciągłego fajcenia się, obijania przeciwnika, no musimy mieć takiego Lee Sina 1 na 1 dosłownie przed sobą, żeby próbować cokolwiek zrobić, bo jeżeli tego nam się nie uda zrobić, wiecie co, zmutujemy kretyna, bo jak zwykle musi intować, a to jest jak zwykle moja wina. Dobra, spróbujmy może tego Nasusa, chociaż w sumie. Znaczy ten Nasus teoretycznie nie jest darmowym killem, ponieważ jak mam być szczery, w tym momencie, kiedy spróbujmy może go pobijać trochę, żeby ten Conqueror się nastakował. Teoretycznie jakbyśmy nastakowali Conquerora do samego końca, byłoby fajnie. No ale chyba się to nie uda niestety. Ej, serio? Ej, spróbujmy go bić, co? Co wy na to? Szczerze mówiąc, wydawało mi się, że Sylas schodzi tutaj na pomoc, a on po prostu tutaj nie zszedł i miał na nas wywalone. Także zróbmy coś takiego, że postarajmy się... A, to jest wardzik, dobra, 3 i cofamy na Heralda, okej. Jak widzicie, Lee Sin akurat niefortunnie tam umarł. No powiem wam, że mega dziwnie się gra tą Eliską. Dlaczego? Ponieważ ja zawsze jestem dostosowany do typowego bursta na Elisce i praktycznie bez niego ciężko mi się będzie przyzwyczaić, ale myślę, że dobre zadbanie o to, żeby dobrze wykorzystać runki, wydaje się przyzwoite, ponieważ no nie oszukujmy się, nie będziemy taką typową jednostką, która tylko i wyłącznie będzie składana pod jeden build, natomiast będziemy mogli kontrolować daną osobę danymi runkami, także wydaje się to całkiem ok, jak się nad tym myśli i zastanawia, ale możemy spróbować po raz trzeci zgankować Lux. Niestety jeszcze się nie udało Conquerora nigdy wystakować, a w sumie szkoda, bo chciałbym zobaczyć, jak ta Eliska naprawdę działa pod Conquerorka. No plus jest taki, że mamy 15% dodatkowego speeda, a jak odpalimy W, to my jesteśmy dosłownie jak działko, takie maszynowe. Cały czas nawalamy z tego W, to jest całkiem ok, ale szczerze mówiąc, co mogę powiedzieć o tym wszystkim? Wydaje się, jeżeli chcemy kogoś burstować, nie jesteśmy go w stanie w ogóle zdominować. W dodatku takie wiecie, fajcenie się i tak dalej jest ok, ale wymaga oczywiście wyłapania przeciwnika.
No i właśnie szybkiej ucieczki też w zasadzie ta na początku Eliska nie ma. Poza tym mówię, to jest taka bardziej Eliska pod fajcenie się, więc ona teoretycznie powinna być lepsza na Olafy, Trundle albo jakiekolwiek tanki. Natomiast takiego Lee Sina to nieważne, jak szczerze mówiąc zagramy Eliską, będziemy w stanie go w ogóle zburstować, obić czy zone-shotować. Także cofnijmy się, zróbmy w ten sposób, dokończmy ten camp i po prostu pójdźmy na bota, który odbędzie się gang za chwilę. No widzę, że tu Kled niesamowicie wleciał w Lux. I teoretycznie tego można spróbować uratować, ponieważ jak widzę, to w sumie... Ej, halo. W sumie możemy próbować się bić? Jednak nie, szkoda. Ciekawe, że tutaj ping był, a ja go w ogóle nie widziałem. Dobra, cofniemy się tutaj z flasha i po prostu możemy zapingować Kalistę, żeby tu przyszła. Wydaje się, że w sumie ten Lee Sin jest totalnym free killkiem. No w sumie nie wydaje mi się, tylko ja o tym wiem. Ale dobra, spróbujmy. Dobra, mamy Conquerora wystakowanego i spróbujmy po prostu wszelakich sił, żeby cokolwiek zrobić. Niestety. Potrzebujemy itemów. Potrzebujemy itemów i to bardzo, bardzo mocno. Szczerze mówiąc, możemy spróbować Dark Seala złożyć. No czemu by nie? Szczerze mówiąc, z Dark Sealem jest taka jedna długa historia, że zawsze jak składam Dark Seala, to w tym momencie ze statystyk, jakie mam, nagle zaczynam intować, ale zobaczymy, jak to będzie wszystko ładnie wyglądało. Jeśli chodzi o ten mecz, wydaje się, że taka Eliska pod Conquerora może mieć potencjał w lejcie. Nie chcę kłamać, nie chcę oczywiście mówić, bo mówię to dopiero w 11 minucie, no w sumie podczas trwania 12. Ale jeśli chodzi o to, to zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo no nie oszukujmy się, taki Nasus będzie miał o wiele ciężej z nami, żeby nas społkować. Spróbujemy złożyć takiego AP tanka, który generalnie no będzie się tradował bardzo długo i bardzo mocno i wydaje mi się, że bezproblemowo. Jak widzicie, w sumie taką oczywiście Lux też możemy sobie zabić. W sumie za każdym razem ją eliminowaliśmy na gankach, więc tu nie widzę dalszego problemu eliminowania jej. W sumie jak napisała Dox, to zaczyna już wyzywać nas, więc na luzaku. Zróbmy sobie oczywiście Infernala, żeby mieć oczywiście kolejną przewagę w smokach. No i teraz mamy Clouda. Cloud jest całkiem ciekawy, jeżeli <laughs> chodzi o Eliskę taką typową, która będzie się tradowała. Zobaczymy, czy tutaj gdzieś będzie Lee Sin, bo może... O właśnie, może będzie taki fight, gdzie spróbujemy odpalić tego Conquerora i może się uda go wyeliminować, ale jednakże Lee Sin okazuje się kompletnym kretynem, także wybaczcie za niego. No ale widzicie, to jest solo queue. Solo queue na platynach jednak jest przezabawne, prześmieszne i co? Nawet jak ona tu postawiła warda, ja przyjdę od drugiej strony i będzie lipa dla niej. Także chwilę poczekamy, aż to spuszuje.
I co mogę wam powiedzieć o tej Elisce? No, pierwsze wrażenia są takie, że jest to takie dziwne, że ja dosłownie nie one-shotuję przeciwnika, po prostu wymagam takiego czegoś, że muszę go najpierw na początku samym zesmajtować, a jak widzicie potem reszta rzeczy robi robotę. Fajny jest ten efekt podpalenia, nie powiem, bo w momencie jak widzieliście taką Lux totalnie zone-shotowaliśmy za pomocą pająków, dodatkowo paląc przeciwnika z Reda, jak i samego smite'a. Natomiast wiecie, w takich asasinów to teoretycznie Electrocute czy Dark Harvest po części byłby o wiele lepszy. Natomiast mówię, w takie typowe fighty, no to niekoniecznie. Niekoniecznie bym się z tym zgodził, ponieważ wydaje się, że Eliska całkiem może przyzwoicie na nich wyglądać. W sensie nie będziemy wygrywali fightów w 100%, tylko po prostu będziemy dłużej przeżywali, bo z racji tego, że Conquerora mamy dopiero 160 tak naprawdę damage'a, to jest, powiem wam, bardzo mało, ponieważ z dobrego Electrocuta już bym wysadził około 400. A to jest, nie oszukujmy się, to jest bardzo, bardzo dużo. No i w tym momencie co? To mogę wam powiedzieć o tym piku. Po prostu będziemy się dalej stakować, bo tak jak Nasus będziemy próbowali za wszelką cenę tutaj mniej więcej coś zrobić. Także zróbmy, że tak, że podpalimy przeciwnika. Widzicie, efekt palenia niestety go nie dobije, no ale no cóż, mówi się trudno. Dosyć blisko było. Brakowało jednego hitka, albo tak naprawdę Q. Dobra, ja mu to spuszuję. Brakowało tak naprawdę jednego Q, żeby coś tam trafić. A, jeszcze na Gravesa ona jest całkiem dobra, tak mi się wydaje. No w sumie na Gravesa, Graves zawsze będzie grany pod Conquerora, więc w sumie taka Eliska całkiem może się fajnie utrzymywać. A dodam, że w sumie Eliska jest kontrowana przez Gravesa, także wiecie, taki drobny tip. Jeżeli gracie w Gravesa, to nie pikujcie Eliski, albo po prostu pikujcie Eliskę pod Conquerora. Myślę, że wtedy na instancie będziecie przeżywali. Dobra, my mamy tutaj kolejnego fraga na bocie. Spróbujmy sobie zrobić po prostu Morello z racji tego, że... Albo nie, wiecie co, nie będziemy składali Morello, poczekamy za chwilę na maskę. Wiecie dlaczego? Bo my spróbujemy totalnie palić w dzisiejszym spotkaniu przeciwników. Nie mówię dosłownie IRL, tylko po prostu w grze będziemy próbowali ich wyeliminować. Także złożymy sobie maskę i spróbujemy polecieć potem w jakieś takie właśnie Void Staffy, żeby dodatkową penetrację mieć. Wydaje mi się, że ta Eliska naprawdę ma znaczenie i ma taki wpływ na grę, ale no żeby ją ogarnąć w 100% tym Conquerorem, to potrzeba znowu czasu, ponieważ widzicie, my mamy damage'a w takie raptory, ale tych raptorów, pragnę dodać, przez te 15 minut w ogóle nie robiliśmy, co jest trochę po części moim minusem, no ale co poradzić. Dobra, także my damy efekt podpalenia oczywiście ze Smite'a, także to również powiększy nasza maska i w tym momencie, ulepszając ją do Liandry, myślę, że jesteśmy w stanie nawet takiego Nasusa zniwelować z teamfightu. No zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, jak to wszystko wyjdzie w praniu, także zobaczymy.
Że wezmę sobie Heralda. No i potem pójdziemy oczywiście do dżungli przeciwników. Ajajaj, myślałem, że kogoś trafiłem. Ajaja. Dobra, pójdźmy sobie na Lux. Dodżujmy oczywiście jej Q, żeby nie być oczywiście tego w zasięgu jej speli. W sumie cofnijmy się po kolejnego smoka, albo po prostu spróbujmy mniej więcej zrobić reda, a potem dopiero czyścimy kolejne kampy. No, mówię wam, te pierwsze wrażenie tą Eliską jest naprawdę takie, że ja mam wrażenie, że totalnie nie mam dipsa, patrząc na te Conquerory, Triumfy, Coup de Grace i tym podobne. Wydaje mi się, że totalnie jestem useless. Natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie potem, jeżeli zdobędziemy serio te itemy, wyłapiemy jakąś jednostkę, no może ta Eliska naprawdę ma sens. Tylko wydaje mi się, że ta Eliska najbardziej by pasowała w momencie, kiedy tak naprawdę my się dosłownie bijemy 24/7 i w poradniku Udyra, do którego was również zapraszam, był tam taki matchup jak właśnie Rumble na midzie, jakiś Swain na bocie i tak dalej. Wydaje się, że w tym momencie Eliska taka byłaby po prostu idealna, ponieważ wszystkie postacie na blisko, które generalnie bazują na ciągłych fightach, wydaje mi się, że w tym momencie możemy je bardzo łatwo zniwelować. No jak widzicie tutaj niestety ten Lee Sin przeżył. Akurat szkoda, bo ja miałem akurat tak niefortunnie, bo smajtnąłem go od razu po użyciu wszystkich speli, więc możliwe, że po prostu całość... O, asysta jednak. No nie, to nieważne, nieważne. Znaczy bardziej chodziło o to, że najpierw w samym początku warto po prostu takiego człowieka czy gościa zkokonować, czyli po prostu nadać mu efekt kontroli tłumu, a potem dopiero zesmajtować i dopiero zrobić całe combo, bo inaczej bez tego jest to trochę słabe, tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ no nie ma sensu gościa burstować bez efektu podpalenia, bo w tym momencie to my jesteśmy trochę stratni z damage'em. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało wszystko pod koniec. No z takich statystyk, jakie widzę teraz, to powiem wam, że nie jestem aż tak mocno zadowolony, ponieważ tylko 200 dosłownie damage'a z Conquerora. No wydaje mi się, że w momencie 18 minuty wraz z Electrocutem jestem w stanie zadać o wiele, wiele więcej z Electrocuta czy Dark Harvesta, ponieważ nie oszukujmy się, to jest solo queue, to właśnie na solo queue ludzie zawsze intują. Także spróbujmy sobie może kogoś tutaj uchwycić. Akurat trafiliśmy gościa ze Smite'a, no ale no niestety nie udało się go zniwelować, także dobra. Sprzedajmy sobie potkę, chociaż nie, nie sprzedamy sobie potki. Kupimy sobie to i polecimy po prostu w kolejny efekt BC, czyli kupimy kolejnego pinka. No i zobaczymy, jak to będzie działało dalej, bo tak wydaje mi się, że Nasi przeciwnicy totalnie nas wykajtowali, przepraszam, bo oni mają Lux, mają w zasadzie Ezreala, mają po części takiego Lee Sina, który może doskoczyć, odskoczyć, więc wydaje się, że to jest matchup taki hardy w Eliskę, ale jak widzicie w sumie odpowiednie zdominowanie na Drake'i to zaczynamy nagle wygrywać. Także teraz wydaje mi się, że potrzebujemy z tym buildem całej penetracji. Dzięki temu byśmy robili takie głębokie obrażenia i byśmy niwelowali na przykład resista Nasusa. No zobaczymy, jak to wyjdzie w lejcie, bo ponieważ ta gierka, nie powiem, że nie, zapowiada się na lejta, ponieważ nasz Nasus ukochany ma 8-2, w sensie enemy Nasus. I co? Będzie ciężko go po prostu w tym całym fajcie zbić, ponieważ jak wiecie, ja nie mam bursta, o którym mówię już chyba z dziesięciokrotnie. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Spróbujmy zamknąć ich na plecach. W sumie wydaje się, że ta Luxana <laughs> teoretycznie znikła, ale chyba to damage główny był ze strony z Sylasa. No zobaczmy, jak to wygląda. Ej, całkiem okej to wygląda. Wydaje mi się, że no szczerze mówiąc, ja wiem, że to Kalista jeszcze trochę nafidowana zrobiła swoje, ale wydaje mi się, że taki typowy właśnie, takiego typowego tanka, zobaczcie, ile my mamy obrażeń. Ej, ciekawe to wygląda. Conqueror się jeszcze nastakował. Także przyjemnie to wygląda w sumie. Tylko trzeba teraz uważać, żeby nie paść na instancie. Plusem jest to też w sumie w tych runkach oczywiście Conquerorowych, że my z łatwością nie dość, że się leczymy, to jeszcze dodatkowo mamy triumf, który, mówię, w kluczowych momentach nas może uleczyć, więc całkiem to ciekawie wygląda. Ciekawi mnie, jakby to wyglądało z Morello, bo w sumie ja bez urazy, ale testuję to pierwszy dosłownie raz. Tak szczerze mówiąc, zawsze się przygotowuję do poradników, mniej więcej omawiam je albo staram się coś tam obejrzeć. Natomiast teraz powiem wam, że tak dosłownie na żywioł idę. Także taką Eliską na przykład o wiele lepiej się splituje taki inhibitor czy turety. Bo jak widzicie, dzięki temu, że my mamy atak speedy w runkach, to praktycznie możemy coś spróbować. Jakby on zniwelował sobie E, to bym był w stanie go wyeliminować tak na easy. No ale niestety Ezreal gra o shit! Ezreal gra bardzo defensywnie, dobra, to my uciekniemy sobie normalnie z flasha. No i zbejtujemy tak sobie trochę Nasusa, żeby wiecie, spróbować go trochę obijać. I całkiem okej widzę ten damage. Tak dostał mniej więcej z 400, ale z racji tego, że to jest w sumie tank, całkiem okej to wygląda. Wiecie, ja nie mówię, że ta Eliska będzie zadawała z 3000 damage'a na raz, nie? Żeby nie było.
Ale dosyć ciekawie to wygląda, jeżeli chodzi o build. No jeśli chodzi o dalszy etap gry, to wydaje mi się, że idealny, mówię, byłby właśnie Void Staff, przechodzenie tylko i wyłącznie do ofensywnych itemów. Jakoś taką zonie wydaje mi się, że nie ma sensu się bawić. W ogóle niektóre mainy Eliski pragnę dodać, zamiast w ogóle w runkach bawiąc się w Nimbus Cloaka, który daje speeda oraz Celerity, niektórzy bawią się również w te stopwatche, czyli grają po prostu inspirację, żeby mieć po prostu stopwatcha. Jest to dosyć ciekawe, ponieważ w tym momencie, jeżeli posiadamy takiego stopwatcha, no automatycznie mamy trochę taniej zonie, więc to też jest jakiś tam plus grania czy próbowania mniej więcej skrócić sobie całego kosztu wszystkich przedmiotów, więc jest to całkiem ok. No ale wydaje mi się, że no jednak kusi w zasadzie ta trochę agresywność z mobilnością, więc wydaje mi się, że jednak ten trochę Conqueror odstaje jednak od tego typowego Electrocuta. Więc zobaczymy, jak to wygląda wszystko po czwartym smoku, który pragnę dodać jest oczywiście smokiem cloudowym, który dostarcza nam milion movement speeda. My sobie sprzedamy oczywiście pota, bo już myślę, że nie ma sensu tego dać. Wiecie co? Jednak nie. Kupimy sobie po prostu orba. Wiecie dlaczego? Wydaje mi się, że orb byłby całkiem słuszny, ponieważ szczerze mówiąc mamy 1600 golda, wydaje się, że orb dodatkowo nam pogłębi jakieś właśnie Magic Penetration, daje nam HP-ki, daje nam w zasadzie coś jeszcze, czyli AP, więc myślę, że orb będzie całkiem spoko. I może jednak pójdziemy w Relaję do slowów. Szczerze mówiąc, Relaya też jest całkiem ok. Dosyć dawno jej nie składałem, jeśli chodzi o build do Eliski. Z grubsza czy z reguły składam po prostu typowe, agresywne przedmioty. No może na samym starcie mniej więcej tam coś próbowałem grać pod takiego AP tanka, natomiast teraz wydaje się, że ta Eliska całkiem ok wygląda, jeśli chodzi o te agresywne przedmioty. No szczerze mówiąc tutaj typowo występowałem grę z racji tego, że odstaję, tak można powiedzieć, doświadczeniem i mniej więcej tam go próbuję dominować tego Lisonga. Natomiast widzicie, Lisong ma coś takiego w sobie, że w momencie... O lol, 400 obrażeń, ciekawe. Znaczy widzicie, Lisong w momencie otrzymywania tak naprawdę tych obrażeń to <laughs> nie jest praktycznie w stanie nic zrobić w lejcie, bo pragnę dodać, że tą postacią można grać, można próbować kierować, ale zawsze trzeba mieć tą jedną osobę, którą kierujemy. Jak widzicie, ten Conqueror całkiem spoko działa. Ojej, dobra, lecimy za Lisongiem. I myk. Nie wiem, ile mu w sumie zadaliśmy, chyba dużo. Za milion. Dobra, także w sumie wygląda tak Eliska. Mogę tutaj pokazać, ile mniej więcej hituje. Oczywiście inhibitor.
Niestety plus 50 nie udało się zdobyć, ale dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Tylko chciałbym wam pokazać damage na sam koniec oczywiście naszej ukochanej Eliski, ponieważ wydaje mi się, że zrobiłem damage'a dosyć mało, chociaż zobaczymy, bo w sumie Conquerora tylko zadaliśmy 600. Widzimy, że dostaliśmy S-kę, całkiem super. A damage? No nie najgorszy, 15k, ale zakładam, że 15,7, no z Electrocutem wydaje mi się, że zrobiłbym dobre 20, ponieważ 20 typowo bazowałoby na burście takim totalnym i ta nawet Liandra by więcej chyba robiła. A Conqueror, no to w sumie zobaczcie, jak to wygląda w runkach. Ostatecznie zrobiłem 624 obrażenia z Conquerora, Coup de Grace 400. No wydaje się to spoko, ale chyba w tą gierkę jednak wolałbym Electrocuta. Także dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. Z tej strony Maikel, na razie, strzała. I nie zapomnijcie oczywiście zostawić taktycznej subskrypcji na moim kanale, jak i na kanale Quandiego. Elo, elo.